Hej, hej, siemanko, jestem Topolo i witajcie w kolejnym odcinku z serii LEGO. Nasza przygoda trwa, co dzisiaj nam się przytrafi. Zobaczymy, rozkminiamy ciąg dalszy nagrywek, lecimy, lecimy z naszymi LEGO bohaterami. Znowu jesteśmy jeszcze w tych podziemiach. Wydaje mi się, że już jesteśmy bliżej końca, szczerze mówiąc, i tego się też obawiam troszeczkę. To chyba sobie możemy tutaj przytwierdzić. Nie, też nie. A może tu? Kurczę, szczerze powiedziawszy, powinniśmy móc jakoś przytwierdzać te elementy do bocznych ścianek. No nie wiem. Wow! A więc to tak. W sumie to by było dobre. Nie wiem, czy tak trzeba. Hmm. No trzeba się na pewno przyzwyczaić do tej mechaniki całej. O, już prawie, prawie. Dobra, udało się? Jest. Nie działa to tak, jak sobie możemy wyobrazić, ale wszystko jest do przyzwyczajenia się. Dobra, nasz robocik nam tutaj wyrzuca kolejne klocuszki, żeby to ogarnąć w miarę. O, czyli jak jeszcze raz klikniemy, to nam się poszerza to wszystko. No i dobra. Mhm. Czyli w tą stronę jak skierujemy, to nam się to ładuje. No chyba ogarnąłem. Co, możemy przejść? Jeszcze nie? Chyba za nisko jest. A, bo to trzeba tak wysoko. Dobra. Mam to jeszcze wyżej. O. Wystarczy klikać, tak jak widzieliście właśnie na odcinku. Tu mamy zablokowane. Kolejne do rozkminy. Oj, to będzie trzeba tędy po krawędzi śmigać.
No zobaczymy. Trochę łopatologicznie to zrobiłem. Jeszcze wyżej muszę. Dobra, jest. Czyli to był słaby punkt całej konstrukcji. Dobra, wypluwaj coś tutaj mi. Dobra, tutaj mamy, teraz tu. I tu. Nie wiem, co to jest to na środku. Czy to jest potrzebne? Może pójdźmy na łatwiznę. Okej. Tędy. Nie wiem po co, ale możemy zrobić sobie skróty. No i patrzcie. Jednak ta żarówka była nie bez przyczyny. Tu co, jaki oceanik piękny. Okej, no to zaczynamy sobie, śmigamy, tak. Już mniej więcej ogarnąłem, że w tą stronę nam się wtedy buduje cały temat. O! W sumie można by było tak zrobić. Okej, mamy mostek, chyba już będzie finito. O nie, jeszcze, jeszcze tutaj. Albo gdzie my musimy dojść? Tutaj, czy tutaj, czy tutaj? No to jest pytanie właśnie. A nie, tutaj chyba. O! Jest tato! Otwieramy skarbiec? Czy co to jest? Co tu jest? Ale łupło. Dobra, my tutaj musimy przejść we własnych siłach. Chyba tak będziemy musieli to zrobić.
Ale patent zrobiłem, no. Ale patent. Heh. Główka pracuje, nie ma to tamto. Heh. Dobra, teraz tutaj z tym tatem musimy ogarnąć. Okej, teraz co? A. Trzeba dopasować. Aha, i do środka. Dobra, udało się. Cyk. Gdzie my musimy dojść? A. Po prostu wrzucić to trzeba. Kto by pomyślał? <laughs> My tutaj next musimy, tak? Dobra. Dajcie mi niebieskie i żółte. Aj. I do środeczka. Pyk. A my ciąg dalszy. A nie, trzeba większe chyba. Poszło. Mam nadzieję, że coś dobrze robię. Bo jak zrobię znowu faila. A nie, już tylko niebieskie i chyba finito. Mamy wszystkie. No to chowamy. O nie, coś tutaj trzeba będzie mocniejszego zbudować. Nie no, serio, ciekawe są te efekty, to wszystko jak to pięknie działa. E, nie no, coś tu źle robimy chyba. Coś tu chyba źle robię. Nie no, czekajcie, coś ja tu muszę źle robić. Tu mi wychodzą te, tu mi wychodzi to. No chyba nie przejdę tutaj.
Już nie no, czekajcie. Nie, tędy nie da rady. No bo też nie, nie ma tutaj żadnego wskaźnika, że musimy dojść do prawej strony. Chociaż jak widać da się, nie? A widzicie! Takie buty! O, żeż... Kurczę. I rozwaliłem. Zemsta Topolo, haha. Co? O, o. Uciekać! O, o. No czekajcie, najpierw rozwalamy, potem budujemy, potem znowu rozwalamy. O, co tu kaman? Może tak to trzeba. O. Jest, mamy to. Co teraz? O, niechcący. A, daje nam tutaj sprzęcik, okej. I chyba wylecimy stąd, nie? Wynalazca. Co? I serio, czasami można się nieźle zagiąć, nieźle można ugrząść w danej misji, jak nie macie po prostu pomysłu na to wszystko. Skakuj! Skakuj, byczku. Tak jest. Uratowani razem. Co? Serio? Serio? Dobra, znów razem. Co tutaj trzeba ogarnąć? Chyba tutaj trzeba coś ogarnąć. Albo i nie. Chyba tak.
Cyk. Poszło. I ładujemy. Aha, okej, okej. Jeszcze raz. A, teraz ten chce. <laughs> Okej, czyli musimy tutaj coś zbudować. A, i znowu razem budujemy zameczek. Dobra, trzeba wypluwać ten tematy. Dobra, niech będzie tutaj. Kurczę, nie mam pomysłu, jakby to ciekawie móc wybudować. No ale muszę chyba tylko i wyłącznie w ten sposób. Okej. Może tutaj zrobimy połączenie takie fajne. I lecimy wyżej. A, teraz ojciec chce wymyślić. Dobra, lecimy. Co? Okej, tego się nie spodziewałem. Może tu. O. No dobra, to tutaj dwa silniki odrzutowe. Niech będzie. Ale dziwne, co to mi tu wychodzi w ogóle? A, nie, dobra, wiem, o co chodzi. To tu. I to tu. Okej. O nie, czemu to zepsułem? Dobra. Wszystko git. A, jeszcze to. Patrzcie, jak to pilnuje kolejki, że to wiecie. No. Jest. Co to za budowla w ogóle?
Co? <laughs> Nice. I lecimy. I lecimy. Ale ciekawa opowiastka. Kurczę, i to już koniec? Ja! Zarąbiste, zarąbiste. Dajcie znać, co myślicie, czy będziecie ogrywać sami, tworzyć różne budowle, bo to też wszystko zależy od tego, jak przechodzicie. Nie musicie robić tego identycznie tak jak ja. Każdy ma swój sposób na przejście. Pewnie były takie specjalne myki, lifehacki na to wszystko. Nie trzeba było obchodzić naokoło. Niektóre odcinki były dosyć długie, niektóre krótsze. No ale ja jestem pod wrażeniem. Elegancko. sześć siedem dyszek gierka, naprawdę można fajnie się bawić. Na pewno z młodszymi tutaj gracza, graczami, to, to nie jest skierowana gierka dla dorosłych. Ale myślę, że każdy fan LEGO, każdy młodszy gracz na pewno będzie się tutaj cieszył, miał niezłą radochę, a czasami może rodzica zarazi, no bo też może mieć zagwozdkę, nie, nie będzie mógł przejść. No ale wydaje mi się, że nie jeden rodzic dałby tutaj, by się poddał przy tych, przy tych rozkminkach. Kolejne osiągnięcie, droga budowniczego mamy za sobą. Kurczę, no i co? Trzeba czekać do końca, nie ma to tamto. A, jeszcze trzeba tutaj chorągiewkę załadować. Cyk. Koniec. Koniec. No i tak to jest. Co dobre, szybko się kończy. I także to była pierwsza seria z gier LEGO na moim kanale. Gry LEGO będą się jeszcze pojawiać. W międzyczasie oczywiście Minecraft Dungeons zostaje główną serią, ale serie poboczne też mogą się pojawić właśnie z serii LEGO. I to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o tej grze. Ja wam polecam. Dzięki za oglądanie. Na razie i siemanko. Hej, trzymajcie się.